Łopanie, tak drogiego Realme dawno nie widziałem. Realme GT2 Pro to telefon, który kosztuje ponad 3,5 tysiąca złotych na start. Natomiast co oferuje w tej cenie? No teoretycznie ma być to pełnokrwisty flagowiec. A jak jest w rzeczywistości? Przekonajcie się w recenzji, a na końcu znajdziecie konkurs, w którym możecie zgarnąć słuchawki realme Buds Air 3. Zacznijmy od wykończenia, o którym Realme dużo mówiło w aspekcie ekologii i tutaj faktycznie trzeba zauważyć, że gdzieś ta ekologia przebija się przez to wykończenie z biopolimeru. Przynajmniej na tyle urządzenia, bo oczywiście z przodu znajdziemy szkło Gorilla Victus, a po boku aluminiowe ramki, które swoją drogą zbierają już trochę takich mikrorys, więc raczej dobrze by było, żebyście nałożyli etui. Na szczęście to dodawane jest na start, ale wróćmy do tyłu urządzenia i biopolimeru, który sprawia teoretycznie, że to urządzenie ma być wyjątkowe w dotyku. I tutaj się zgadzam, natomiast nadal odnoszę wrażenie, że czuć tu jednak plastik. Z drugiej strony jest to tworzywo solidne i faktycznie tutaj muszę zaznaczyć, że nie zbierało ono żadnych rys. Dobrze sobie radzi też z jego czyszczeniem, no i też dzięki temu, że mamy tutaj takie małe wytłoczenia, no to faktycznie to urządzenie bardzo pewnie trzyma się w dłoni. Niestety wydaje mi się, że takie tworzywo wiąże się z brakiem wodoodporności w standardzie IP, choć producent zabezpieczył na przykład tackę na dwie karty SIM dodatkową gumką i też elementy w środku urządzenia według tego, co mówił, są zabezpieczone, więc faktycznie tutaj po prostu nie ma certyfikatu. Mimo wszystko jednak nie ryzykowałbym zmaczaniem tego telefonu w wodzie, bo po prostu to nie jest urządzenie, które ma certyfikację. Trzeba przyznać, że telefon jest całkiem zgrabny, dobrze zaoblony i faktycznie też te ramki nie wbijają się tak mocno w ręce, co jest dość ważne, gdy mamy urządzenie, które ma ekran 6,7 cala. No i też ostatecznie wydaje mi się, że ten telefon nie jest jakoś specjalnie odkrywczy. Na pewno solidnie tutaj wszystko klika, jeżeli chodzi o przycisk wyłączania po prawej stronie, ale też i o przyciski głośności, które znajdują się po lewej stronie, to tutaj na pewno ten klik jest solidny i te przyciski nie ruszają się za mocno na boki, choć trochę się ruszają, a w flagowcach oczekiwałbym jednak, że będą bardziej zwarte, bardziej w obudowie. Natomiast to, co jest tutaj dość nudne w stosunku do innych urządzeń, to myślę, że wyspa aparatów, które powtarzają się w Realme i faktycznie ta stylistyka jest już charakterystyczna dla marki, ale z drugiej strony dość wtórna. A po drugie, przód ekranu też nie wydaje się zbyt odkrywczy, na pewno nie ma tutaj najmniejszych ramek, choć widziałem też większe w tej klasie cenowej. Na pewno też to, jak umieszczony jest aparat, nie jest specjalnie odkrywcze, ale też trochę odróżnia tę firmę. Natomiast mam wrażenie, że stylistycznie front po prostu jest nudny. Na szczęście szkło Gorilla Victus sprawia, że faktycznie też nie mamy tutaj za dużo rys, a ja telefon podczas testów noszę z reguły w kieszeni, więc byłby potencjał, żeby się porysował. Jednak nic takiego tutaj się nie stało, przynajmniej jeśli chodzi o front. No to porozmawiajmy o ekranie, który jest matrycą LTPO AMOLED 2, więc teoretycznie powinien schodzić z odświeżaniem do 1 Hz, na przykład gdybyśmy, nie wiem, przeglądali jakieś pliki PDF i je czytali.
Prawda jest jednak taka, że ja nie dostrzegłem żadnego takiego momentu, a Realme w dodatku usunęło z ustawień deweloperskich narzędzie, które pozwala sprawdzać liczbę klatek. Nieładnie. Tak czy inaczej wydaje mi się, że to urządzenie faktycznie może w trybie adaptacyjnym schodzić poniżej 60 Hz, ale raczej nie spodziewałbym się tutaj 1 Hz, co najwyżej 10, no bo jednak jeśli chodzi o to, jak ten ekran się prezentuje, no to faktycznie też musi on dobrze wyglądać dla oka. I tutaj realme GT2 Pro naprawdę dostarcza. Mamy tutaj ekran z zagęszczeniem powyżej 500 pikseli na cal i mimo wszystko wydaje mi się, że czuć te różnice względem Full HD a 2K, oczywiście pod warunkiem, że włączycie sobie rozdzielczość 2K na Realme, bo domyślnie telefon uruchamia się z rozdzielczością Full HD. No ale to jest mały szczegół. Przede wszystkim ważne jest to w tej matrycy, że mamy tutaj bardzo dobry kontrast, co oczywiście jest spodziewane w AMOLEDach, ale tutaj naprawdę sięga on wysokiego poziomu. Mamy dobrą jasność maksymalną. Myślę, że najnowsze Samsungi czy iPhony potrafią osiągnąć jednak nieco większą jasność maksymalną, ale ta w Realme także wygląda dobrze. Mamy tutaj także dość żywe kolory i tutaj myślę, że naprawdę Realme może wymieniać ciosy zarówno z Samsungiem, jak i Apple, bo faktycznie te kolory wręcz wylewają się z ekranu, a w dodatku mamy całkiem sporo ustawień, które pozwala nam skalibrować te kolory w zależności na przykład pod nasze wady wzroku, jeśli takowe mamy, ale także i poprawiać jakość tego koloru przy produkcjach, które na przykład nie obsługują HDR-u, także poprawiać płynność ruchu oraz rozdzielczość wideo po to, by to wszystko oglądało się lepiej. Natomiast te funkcje działają tak średnio. Jeżeli chodzi o HDR, to on niespecjalnie się włączał. Uruchamiałem różne materiały i nie widziałem, żeby faktycznie był tutaj jakiś podbity kontrast. Jeśli chodzi o kompensację ruchu, też mam wrażenie, że jest to coś, co może zauważy jakiś mały procent ludzi. Natomiast absolutnie nie narzekam, bo być może te funkcje będą działały lepiej w przyszłości, więc warto zaznaczyć, że są. Żebym jednak nie został źle zrozumiany, realme GT2 Pro to jest czołówka, jeśli chodzi o ekrany. Być może nie jest to pierwsza trójka, natomiast na pewno jest gdzieś tam niedaleko, bo ten ekran po prostu wygląda dobrze i dobrze ogląda się na nim filmy, choć tutaj też zaznaczę, że na minimalnej jasności to oglądanie mogłoby być trochę przyjemniejsze, bo odczuwam pewne problemy, które właśnie są związane z niską jasnością w ekranach typu AMOLED, OLED. Na przykład biele stają się nieco niebieskawe i to przesuwanie ruchu też nie jest aż takie płynne. Realme GT2 Pro ma także głośniki stereo i tutaj dobrze brzmi środkowe i wysokie pasmo, natomiast nie ma tutaj aż tak dużo basu, co akurat może części osób się spodobać. Myślę też, że te głośniki grają dość czysto. Nawet przy 80% głośności nie spotkałem się tutaj z jakimś znacznym przesterem, no więc jeżeli chodzi o oglądanie na nich seriali, no to tutaj naprawdę nie będzie problemu. Zaimplementowano tu poprawę dźwięku przez Dolby Atmos i oczywiście więcej funkcji będzie dostępnych, gdy podepniemy słuchawki bezprzewodowe albo podepniemy się przez przejściówkę jackiem 3,5 mm. Przejściówki nie ma w zestawie i od razu mówię Wam, że jeżeli chcecie właśnie podpinać się przewodowo, to jakość tego dźwięku nie należy do najlepszych. Oczywiście to może być kwestia przejściówki, ale testowałem to też na różnych urządzeniach i na przykład na Huawei'ach brzmiało to trochę lepiej.
Więc tutaj faktycznie dzieje się jakaś bardzo brzydka kompresja, natomiast gdy chodzi o dźwięk bezprzewodowy, tych problemów nie ma. No i oczywiście wracając jeszcze do tematu tego, jak możemy poprawić dźwięk przy przesyłaniu przez Dolby Atmos, no tutaj są różne scenariusze, moim zdaniem one nie są specjalnie zbyt dobre, lepiej odwołać się do korektora, który tutaj faktycznie przestawia część rzeczy i wtedy możemy cieszyć się dobrej jakości dźwiękiem. No i myślę, że ogólnie pod tym względem realme GT2 Pro nie spisuje się źle, natomiast też nie jest tak, że jest to poziom mistrzowski czy odstawiający konkurencję. Raczej Realme gdzieś tam ginie w tłumie pośród ubiegłorocznych flagowców, pośród tegorocznych flagowców, a wydaje mi się, że na przykład konkurencyjna Motorola Edge 30 Pro brzmi nieco lepiej z głośników. Nie jestem też w 100% usatysfakcjonowany z wibracji. Owszem, te są haptyczne i faktycznie odczujemy je w całym urządzeniu, jednak nie są one dość precyzyjne, tak byśmy czuli je pod palcem. W dodatku czasami wydają się one być za słabe, to znaczy jakby rozchodziły się trochę w innym miejscu niż w tym, w którym miały się rozejść. Ostatecznie jednak, jeżeli szukacie haptycznych rozwiązań, no to tutaj też je znajdziecie, tylko że jeżeli położycie telefon na stole, no to nie będzie on wibrował na tyle, byście na przykład usłyszeli, jak rezonuje cały stół, co mogłoby być pomocne, gdy na przykład nie korzystacie z dźwięków i chcecie odebrać jakieś połączenie. Natomiast to jest małe narzekanie, myślę, że mimo wszystko realme GT2 Pro pod większością względów dźwiękowych i haptycznych prezentuje się flagowo. Realme obiecało, że w modelu GT2 Pro przyłoży się do chłodzenia tak, by Snapdragon 8 Gen 1 nie był problematyczny. Czy faktycznie udało się osiągnąć dobry rezultat? Wydaje mi się, że w znacznej mierze tak. Dlaczego w znacznej mierze? Bowiem realme GT2 Pro nagrzewa się mocno w konkretnych momentach, kiedy na przykład gramy w wymagające gry. I to ciepło ucieka tak naprawdę tylko jedną stroną, czyli górną ramką urządzenia. Jeżeli trzymamy urządzenie horyzontalnie, to wtedy właśnie pojawia się problem z tym, by utrzymać je nieco dłużej, bo faktycznie ta jedna strona robi się bardzo gorąca i jest to nieprzyjemne. Obawiam się, że w lato ten rezultat może być jeszcze gorszy, natomiast no, realme GT2 Pro, jeśli chodzi o ogólną ciepłotę całego urządzenia, całej obudowy, tutaj nie ma aż tak dużych problemów. Faktycznie tym problemem jest tylko ta górna ramka. Jeżeli trzymacie telefon pionowo, to praktycznie nie odczujecie efektów przegrzewania się. A i warto też zaznaczyć, że przy tym przegrzewaniu się nie spada moc obliczeniowa podczas gier. Throttling nie jest irytujący, nie zdarzyło się, żeby system jakoś niemożliwie potem klatkował po wyjściu z takiej gry, więc pod tym względem jest naprawdę w porządku i faktycznie też nie stracicie na wydajności grając na przykład, nie wiem, w Genshin Impact w 60 fps-ach. Te 60 fps-ów jest w znacznej mierze utrzymywane. Czy codzienne korzystanie jest flagowe? Na pewno jest bardzo dobre, to znaczy większość aplikacji uruchamia się szybko, większość aplikacji też szybko przełączymy, ale mam wrażenie, że trochę zabrakło do perfekcji. Być może zabrakło paru klatek w niektórych animacjach. Mam wrażenie, że nie zawsze jest tak płynnie, jak mogłoby być. No i mam wrażenie też, że jednak na pewne aplikacje trzeba czekać nieodpowiednio długo. Tutaj ponownie pojawia się przykład Spotify'a, który ładuje się swój czas praktycznie na każdym telefonie, mimo że te dane czasem po prostu są już w urządzeniu. Mam też pewne zastrzeżenie do RAMu, mimo tego, że miałem aktywowany dodatkowy wirtualny RAM i miałem też wersję 12 GB, to jednak te aplikacje dość szybko są wyrzucane, zapewne po to, żeby oszczędzić energię i dzieje się to głównie, kiedy mam włączony tryb odświeżania 120 Hz i mam włączoną wyższą rozdzielczość.
Przy niższych rozdzielczościach jest tak, że urządzenie inteligentnie jakby trzyma nieco więcej tych aplikacji, więc gdzieś ten balans energii tutaj został zastosowany, pewnie po to, żeby wydłużyć czas pracy na jednym ładowaniu. Ostatecznie myślę jednak, że jeżeli będziecie korzystać na przykład z trybu GT w realme GT2 Pro, to faktycznie będziecie w stanie wyciągnąć z niego maksymalną moc i poczujecie się jak z flagowcem, przynajmniej w kwestii wydajności. O nakładce Realme nie będę mówił zbyt dużo, głównie ze względu na to, że tutaj tak naprawdę nie zmieniło się nic względem średniopółkowych czy niskopółkowych smartfonów producenta. Oczywiście jest parę funkcji związanych ze specyfiką urządzenia, jak na przykład Always on Display, który ma masę narzędzi do personalizacji, ba, może nawet tworzyć ekrany Always on Display na bazie jakichś zdjęć czy tapet, co jest naprawdę fajną funkcją i wizualnie także wygląda dobrze, pod warunkiem, że to rozpoznawanie krawędzi zadziała odpowiednio. Natomiast przede wszystkim mam taki wniosek, że Realme nie dodaje za dużo funkcji takich, które można by powiedzieć, że są flagowcowe i są nie do znalezienia w innych urządzeniach tego producenta. Co z jednej strony jest trochę zrozumiałe, bo ten rozwój smartfonów właśnie do takiego stanu doprowadził. Z drugiej chciałoby się mieć trochę więcej gestów, na przykład kinetycznych, albo po prostu jakichś rzeczy związanych z tym, że telefon ma unikatowe funkcje. Tego faktycznie tutaj nie znajdziemy, natomiast znajdziemy tutaj interfejs, który myślę, że wielu osobom jest znany. Jest to nakładka Realme UI w wersji 3.0, która obsługuje Androida 12. Ten telefon otrzyma też 3 lata aktualizacji systemu, a także 4 lata poprawek bezpieczeństwa. Dobry ruch, myślę, że każdy teraz powinien właśnie tak robić, zwłaszcza w takim segmencie cenowym. Na pewno nakładkę Realme UI wyróżnia zaawansowana personalizacja, bo oczywiście mówiłem już o tym, jak możemy dużo zmienić w ramach Always on Display, ale mamy także dużo funkcji związanych na przykład z tym, jak zmienimy kształt ikon, jak będą one wyglądały, jak będą także się prezentowały teksty, które znajdują się pod ikonami. Możemy tutaj tak naprawdę zmieniać wszystko, nie tylko ilość ich na ekranie, ale także proporcje. Możemy także zmieniać przejścia, możemy także wybierać kolory dominujące w systemie na bazie tapety. Szkoda, że tak naprawdę nie możemy wiedzieć, który kolor odpowiada za który element w systemie, gdy wybieramy to na bazie naszej tapety. No ale ostatecznie personalizacyjnie Realme tutaj naprawdę się spisało. W urządzeniu gości czytnik linii papilarny pod ekranem, który działa dość szybko, ale nie zawsze działa niezawodnie. To znaczy pojawiają się problemy, żeby faktycznie odblokować telefon. Czasem po prostu parę razy dotykamy go na różne sposoby, a jednak on nie rozpoznaje tego naszego kciuka. Warto też zaznaczyć, że jest odblokowywanie twarzą, ale ono nie jest zabezpieczone żadnym laserowym systemem skanowania 3D, więc to wszystko bazuje na zdjęciach. Jeżeli nie czujecie się z tym bezpiecznie, no to zostańcie przy czytniku linii papilarnych, bo ten, gdy działa dobrze, jest dość szybki. Nakładka Realme nie zaskakuje, nadal oferuje całkiem sporo i faktycznie za to można ją docenić. Nie jest też przepakowana jakimiś śmieciowymi reklamami, czy aplikacjami, czy panelami, w których znajdują się reklamy. Tutaj faktycznie w porównaniu na przykład do Xiaomi, no Realme zachowuje się zauważalnie lepiej. Ostatecznie narzekam trochę na małą odkrywczość nakładki Realme, ale to jest sytuacja, która dotyczy większości producentów i ich flagowców.
Pod tym względem akurat Realme się w żaden sposób nie wyróżnia. Wyróżnia się za to pozytywnie tym, że nie wplata reklam wewnątrz systemu i faktycznie nie ma tutaj też śmieciowych aplikacji, a przynajmniej nie w takiej ilości, by mogły one nam przeszkadzać. Są za to aplikacje producenta, które mają z reguły podstawową funkcjonalność i część sobie pobierze alternatywy ze sklepu Google Play. Natomiast dla części użytkowników to, co zaoferuje Realme, będzie w porządku. W przypadku modułów łączności jest tylko jedna rzecz, która mnie tutaj trochę irytuje, to znaczy USB w standardzie 2.0, co jest jednak w przypadku flagowców no pewnym faux pas, po prostu nie powinno się zdarzyć. Warto zaznaczyć jednak, że urządzenie nie obsługuje też karty microSD, co akurat myślę jest spodziewane. No i jeżeli chodzi o resztę modułów łączności, tutaj jest raczej standardowo, czyli po prostu bardzo dobrze. Jeśli chodzi o lokalizację, to jest niezwykle precyzyjna i niezwykle szybko reaguje na to, w jakim kierunku się przemieszczamy. Jeżeli chodzi o Wi-Fi, tutaj faktycznie nie było problemów z prędkościami i faktycznie też przepustowość tego Wi-Fi jest dobra. Nie sprawia ono, że telefon nagrzewa się nadmiernie. Telefon nagrzewa się za to, gdy korzystamy z sieci 5G, choć nie powiedziałbym, że nadmiernie, raczej w granicach zdrowego rozsądku. Gdy już korzystamy z LTE czy niższych sieci, no to faktycznie jest lepiej, tylko przy przełączaniu się między tymi sieciami, jeżeli na przykład jedziemy pociągiem, urządzenie zrobi się zauważalnie cieplejsze. Jeśli chodzi o jakość połączeń, myślę, że tutaj faktycznie nie było też nic, co mogłoby być niepokojące. Rozmówcy słyszeli mnie wyraźnie. Być może dźwięk z mikrofonu jest taki nieco metaliczny i nie jest idealny, natomiast jeśli chodzi o to, co my słyszymy w słuchawce, jest naprawdę całkiem dobrze. A teraz słowo o zdjęciach i wideo. Znajdziemy tutaj dwie matryce 50 megapikseli z tyłu, jedna ultra szerokokątna to od Samsunga, druga zaś standardowa z optyczną stabilizacją to jest Sony IMX 766. Oprócz tego znajdziemy tutaj także 3 megapikselowy aparat mikroskopowy i może zaczniemy od niego, bo w sumie to taka zabawka, ale naprawdę daje bardzo dużo frajdy i faktycznie te zdjęcia wyglądają super. Zresztą sami zobaczcie. Oczywiście nie ma tutaj jakiegoś porównania z konkurencją, a i też trzeba przyznać, że na przykład złapanie ostrości przy tak dużym zbliżeniu no nie jest łatwą sztuką, natomiast 20-krotne czy 40-krotne już cyfrowe przybliżenie naprawdę sprawiają dużo frajdy i jest to nowe spojrzenie na fotografię makro, chociaż właściwie już mikro w tym ujęciu. Przejdźmy jednak do zdjęć i mam mały problem z realme GT2 Pro. To znaczy telefon nie robi złych zdjęć w żadnym wypadku. Myślę, że w wielu aspektach te zdjęcia prezentują się dobrze, mają dużą szczegółowość, ale nie są nadmiernie wyostrzone, mają też dużo kolorów, ale często nie są po prostu one przesycone i nawet sztuczna inteligencja czasem potrafi zapracować sobie właśnie na miano dobrej funkcji, chociaż czasem też ponownie przekręca barwy do jakichś niemożliwie ciepłych kolorów. Natomiast to, czego mi brakuje w realme GT2 Pro, to pewnego rodzaju stałości. Te zdjęcia potrafią być w tych samych warunkach, no może nie całkiem odmienne, ale na pewno potrafią się trochę od siebie różnić i to też nie pomaga przy późniejszej edycji. No i realme GT2 Pro właśnie brakuje tej flagowcowej stałości, natomiast jakość zdjęć, ilość szczegółów, czy też jeżeli chodzi o to, jaki kontrast one sobą reprezentują, jest dobra, tylko że czasami zdarzają się zdjęcia nieco przepalone albo z nieco zbyt dużymi cieniami, no i tam nie ma potem za dużo detali. To są pojedyncze przypadki, najczęściej w pełnym słońcu, w bardzo słoneczny dzień, co jest chyba domeną też większości urządzeń i myślę, że Realme tutaj po prostu nie spisuje się jakoś nadmiernie inaczej. To, o czym warto pamiętać w przypadku tych zdjęć, to to, że na pewno są one nieco chłodniejsze niż większość konkurencji. Tutaj faktycznie Realme zbliża się nieco do Samsunga. To, co też warto pamiętać, to to, że te zdjęcia są często tak ostro wykończone i tutaj w porównaniu do Samsunga brakuje im nieco takiej plastyczności. Ale to są naprawdę takie małe detale, detaliki. Myślę, że większość użytkowników, którzy po prostu strzelają zdjęcia z dłoni i po prostu robią je szybko, nie będzie miało tutaj żadnych problemów. Problemy mogą pojawić się przy obiektywie ultraszerokokątnym, a to dlatego, że zdarzają mu się pojedyncze błędy przetwarzania, gdzie czasem w centrum kadru niebieskie niebo na przykład robi się takie dość pikselowe, gdzie po prostu pewne plamy barw stają się bardzo dużymi zespołami. No i to faktycznie nie wygląda za ładnie przy oglądaniu, a oprócz tego zdarzają się też sytuacje, gdzie w brzegach kadru, gdzie oczywiście jest więcej szumu, zdarzają się też kolory, które no po prostu nie są obecne w rzeczywistości. Szare elementy potrafią mieć takie różowe albo zielonkawe plamy, no i to nie jest coś estetycznego. Poza tym obiektyw ultraszerokokątny ma dobrą jakość, też nie mam jednak wrażenia, że odskakuje konkurencji. Te 50 megapikseli tutaj faktycznie żadnej większej przewagi nie daje. Nie daje jej także w nocy, co jest w sumie zaskoczeniem. Myślałem, że jednak to łączenie pikseli tutaj wpłynie jakoś pozytywnie na jakość tych zdjęć. Tak się nie dzieje. Mam wrażenie, że bez trybu nocnego z ultraszerokokątnym obiektywem nie ma co robić zdjęć. Swoją drogą trzeba też przyznać, że telefon w większości scenariuszy sam i tak ustawia nam ten tryb nocny, nawet gdy robimy zdjęcia w trybie automatycznym, co w sumie jest trochę nieładne. Myślę, że powinniśmy mieć nad tym większą kontrolę. Natomiast tryb nocny faktycznie poprawia te zdjęcia i faktycznie robi je zdjęciami prawie że idealnymi. Mówię prawie, bo są one nieco zbyt pomarańczowe, co w sumie jest zaskakujące, bo jednak domyślnie ta kolorystyka bywa chłodniejsza. Jednak no Realme łapie dużo informacji właśnie od koloru światła, no i w naszym polskim otoczeniu, gdzie dominują właśnie te pomarańczowe lampy, no to faktycznie też te zdjęcia nocne są mocno pomarańczowe. Gdy chodzi o dodatkowe tryby, muszę przyznać zupełnie szczerze, że realme gt2 Pro zapewnił mi niespotykaną we flagowcach ilość zabawy, jaką miałem przy korzystaniu z niego. I faktycznie trzeba tutaj docenić, że Realme postarało się, dodając różne dodatkowe tryby, które czasami są trochę niedorzeczne, jak zdjęcia 3D i faktycznie nie wygląda to jakoś przesadnie dobrze, ale czasami, jak na przykład w przypadku trybu 150 stopni, są bardzo sensowne. I tutaj ogromna szkoda, że w trybie 150 stopni nie możemy nagrywać wideo, bo przyznam, że jako środek ekspresji byłoby to na pewno bardzo ciekawe. Możemy za to nagrywać wideo w formacie 21:9 ze zmianą parametrów w trakcie tego nagrywania, co też jest super funkcją i też pomaga wyrazić siebie jakoś bardziej artystycznie.
Oczywiście mamy tutaj też standardowe tryby portretowe. Myślę, że to odcięcie w portretach jest w porządku, ale nie zawsze jest flagowy, na pewno nie poradzi sobie z pojedynczymi kosmykami i na pewno nie jest ono takie stabilne, to znaczy nie zawsze wiemy, czy zostaniemy odcięci dobrze, czy niedobrze. No i myślę, że dałoby się to jeszcze poprawić aktualizacjami. Myślę, że aktualizacjami nie poprawimy zdjęć z 32-megapikselowego przedniego aparatu, które wyglądają po prostu przeciętnie. Jakby ktoś mi powiedział, że to jest zdjęcie ze średniaka za 1500 zł, to pewnie bym mu uwierzył, natomiast mówimy o telefonie, który jest 2000 zł droższy i faktycznie ten przedni aparat tutaj nie jest jakiś szałowy, no po prostu te zdjęcia wyglądają w porządku. HDR też tutaj nie zawsze działa tak jak trzeba, no i mam wrażenie, że czasami to tło może być właśnie mocno przepalone, zwłaszcza gdy korzystamy z rozmycia, no i też myślę, że po prostu pod tym względem realme GT2 Pro nie będzie moją rekomendacją. W tej cenie możecie już znaleźć iPhony, które trzeba przyznać w przypadku selfie radzą sobie zauważalnie lepiej. Na koniec słowo o wideo, mamy tutaj w końcu optyczną stabilizację. I trzeba przyznać, że to wideo wygląda dobrze. Nie ma większych rozczarowań, może chciałbym, żeby jednak optyczna stabilizacja tutaj nieco mocniej pracowała, by podczas kroków faktycznie to trzęsienie się było nieco mniejsze. Może chciałbym też, żeby dźwięk brzmiał lepiej, bo mam wrażenie, że tutaj faktycznie nie jest idealnie, natomiast nie jest to wideo złe. Jeżeli będzie nagrywane statycznie, no to będzie wyglądało naprawdę dobrze, kolory tutaj prezentują się zacnie, korekty ekspozycji nie są gwałtowne. Jeżeli się zdarzają, to zdarzają się też szybko i faktycznie są one trafne. No i łapanie ostrości także tutaj stoi na dobrym poziomie. Jest parę funkcji, które tutaj wydaje mi się być nieprzydatne, jak na przykład wideo AI, które działa tylko w 1080p, 4K zarezerwowano dla Oppo. No i też ono wydaje się, że nie poprawia jakoś parametrów tego wideo. Zresztą możecie zobaczyć sobie dwa wideo obok siebie i tak naprawdę nie będziecie wiedzieli, które jest które, więc to chyba najbardziej tłumaczy, co z tym trybem jest nie tak. Jest tutaj slow motion, ale ono nie wyróżnia się jakością. Brakuje też nagrywania z obiektywu mikroskopowego i tutaj warto wspomnieć o tym, że w materiałach, które na przykład widziałem u Mr. Who's the Boss, gdzie miał on wersję tego telefonu ze stycznia, taka funkcja była, w moim egzemplarzu zaś jej nie było, potwierdził mi to też redaktor z Telepolis, u niego też tej funkcji nie ma, więc coś jest na rzeczy. Być może Realme po prostu nie dowiozło części funkcji na globalną premierę, być może okazały się one problematyczne, być może zniknęły one już z egzemplarzy, które wcześniej były dystrybuowane na przykład w Chinach. Tak czy inaczej, realme GT2 Pro, telefon dobry do robienia zdjęć, dobry do rejestrowania wideo, nie tak dobry do rejestrowania dźwięku i mam wrażenie, że też nie tak stabilny we wszystkich tych trzech aspektach, by móc z niego zrobić codzienny telefon na przykład w jakiejś, nie wiem, agencji kreatywnej czy gdziekolwiek będziecie musieli nagrywać dużo wideo telefonem. No to słowo o baterii, 5000 mAh i tutaj czasy pracy są bardzo różne. To znaczy byłem w stanie osiągać 5,5 godziny, ale byłem w stanie też osiągać 8 godzin przy 60 Hz i rozdzielczości Full HD. No i w sumie takim oszczędnym korzystaniu z telefonu też by nie przesadzić z korzystania z LTE. Natomiast 5,5 godziny osiągałem, gdy grałem bardzo dużo. Faktycznie granie mocno rozładowuje to urządzenie.
i wyraźnie wpływa na czas jego pracy, więc jeżeli nie jesteście graczami, no to być może nawet jesteście w stanie osiągnąć 2 dni pracy na jakimś takim lekkim korzystaniu. Natomiast jeśli jesteście graczami, to najpewniej będziecie ten telefon ładować codziennie, ale też mamy tutaj ładowarkę 65 W, która pozwala napełnić baterię w około 40 minut. Jesteśmy też w stanie naładować ten telefon w ciągu kwadransa do 51%, a w pół godziny zyskamy 80%. To są bardzo dobre rezultaty. Szkoda, że nie ma ładowania bezprzewodowego, ale biopolimer to jednak tutaj trochę przeszkadza. Trzeba przyznać, że Realme ten prawie flagowiec, myślę, że chyba tak będziemy mówić o tym urządzeniu, się udał. To znaczy jest tutaj bardzo dużo funkcji, które faktycznie jest na poziomie już flagowym, flagowym. Na przykład myślę tutaj o ekranie, czy myślę też o ogólnej wydajności, ale jest parę funkcji, które gdzieś tam jednak tarzają się w nieco niższych segmentach, jak właśnie pojedyncza optymalizacja systemu, czy niekoniecznie równe aparaty, które i tak są dobre. Jeżeli jesteście jakoś bardzo wymagający, no to pewnie i tak już patrzycie w kierunku Samsunga czy iPhone'a i nie widzicie absolutnie żadnej innej opcji. Natomiast dla tych, którzy chcieliby spróbować czegoś nowego, Realme może być dobrą opcją i faktycznie wydaje mi się, że producent postarał się o to, aby ten telefon nie był wkurzający, aby działał solidnie, żeby wyróżniał się na swój sposób, chociażby poprzez design. Szkoda, że Realme nie wyróżnia się bardziej oprogramowaniem czy jeszcze jakimiś innymi funkcjami, które mogłyby je odróżnić na tle innych flagowców. Natomiast wydaje mi się, że będzie to dobra konkurencja dla Xiaomi 12 i pod tym względem faktycznie Realme może nawet w paru aspektach wygrywać, ale oczywiście mówię tutaj czysto teoretycznie, bo Xiaomi jeszcze nie testowałem. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć takie testy, no to koniecznie kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję. Tak więc wyjątkowo dam Realme 4,5 gwiazdki na 5 jako taką zachętę. Wydaje mi się, że jednak jest to całkiem dobry telefon z drobnymi błędami, a ja akurat lubię się czepiać. Natomiast zabieram Was teraz do konkursu, w którym do wygrania są właśnie takie oto słuchawki realme Buds Air 3 w odcieniu granatowym, bo tak częściej decydowaliście, że taki właśnie kolor chcielibyście wygrać. No i żeby go wygrać, napiszcie mi, po co byłaby Wam potrzebna mocna redukcja szumów w słuchawkach, bo właśnie taką mocną 42-decybelową redukcję szumów znajdziecie w realme Buds Air 3. Na Wasze komentarze będę czekał przez 2 tygodnie od publikacji recenzji. Oczywiście będzie liczyła się kreatywność, no i wybierzemy komentarz, który najlepiej pasuje, a słuchawki prześlemy potem, oczywiście będziemy kontaktować się za pośrednictwem maili i tak dalej. Więc nie martwcie się, na pewno zostaniemy z Wami w kontakcie i na pewno te słuchawki do kogoś dotrą. A ja dziękuję już bardzo za materiał i zapraszam Was do oglądania następnych. Cześć!